Cześć, tu Chemia z pasją, Kinga Kordier. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Jesień w pełni. Wieczorami pijemy kakao. Chciałabym więc krótko opowiedzieć, co kryje w środku ziarno kakaowca. Kakaowiec to gatunek rośliny z rodziny ślazowatych. Należy do drzew wiecznie zielonych. Kwiaty kakaowca są białe do czerwonych. Dziś największe uprawy znajdują się w Afryce. Z nasion kakaowca wytwarzane jest dobrze nam znane kakao i masło kakaowe. Uprawiane są trzy odmiany kakaowca. Criollo, o tej odmianie mówi się książę kakaowców. Jego owoce mają cienką łupinę i delikatny aromat. Forastero ma charakterystyczny gorzki smak i grube ziarna. Trzecia odmiana jest hybrydą dwóch poprzednich. To Trinitario. Ma dość mocny, ale delikatny aromat. Zastanawiasz się, jak wyglądają owoce kakaowca? Mówi się, że przypominają przerośnięte ogórki. W pełni dojrzałe przybierają kolor żółto-pomarańczowy. Kakaowiec był już znany w starożytności. Uprawiany był przez Olmeków, Azteków, Majów. Kakao spożywali najbogatsi, kupcy, król, wojownicy, arystokracja. Warto wspomnieć, że kakao to nie tylko napój. W dawnych czasach stanowiło ono walutę. Przykładowo, za 100 ziaren kakaowca można było sobie kupić niewolnika. Dobrze, przejdźmy do sedna. Co kryje w sobie kakao? Z chemicznego punktu widzenia zawiera tłuszcze od 50 do 57% suchej masy. Jakie więc kwasy tłuszczowe znajdziemy w kakao? Kwas stearynowy do 35% i palmitynowy do 25%. I teraz pewnie maturzyści przypominają sobie wzory tych kwasów. Stearynowy C17H35 COOH, a palmitynowy C15H31 COOH. Ale w kakao znajdziemy też jednonienasycone kwasy tłuszczowe. Głównie jest to kwas oleinowy, który stanowi około 3%. Z kolei wielonienasycone kwasy linolowe nie przekraczają kilku procent masy. Fani czekolady zazwyczaj tłumaczą się po zjedzeniu ogromnych jej ilości, mówiąc: potrzebujemy magnezu. Tak, kakao to też magnez. Im mniej przetworzone, tym więcej zawiera magnezu.
A gdybym spytała, czy kakao zawiera kofeinę? Pewnie zaczniesz się śmiać i powiesz, że nie, bo jak to? Kakao, kofeina i dzieci beztrosko piją je przed snem? Powiem więcej. Kakao zawiera wiele innych substancji psychoaktywnych. Kofeinę, teobrominę, czyli 3,7-dimetyloksantynę. Jest to związek organiczny z grupy alkaloidów purynowych. Czy wiesz, że ona jest szkodliwa dla psów? Przykładowo, dla psa ważącego 25 kg zjedzenie dwóch tabliczek czekolady może okazać się śmiertelne. I tak właśnie przy okazji podcastu o kakao dowiadujesz się, dlaczego nie dajemy swojemu pupilowi czekolady. Dobrze, wracając do substancji psychoaktywnych. Co jeszcze znajduje się w kakao? Anandamid. Jest to związek organiczny z grupy psychoaktywnych kanabinoidów. Pobudza w mózgu te same receptory co haszysz czy marihuana. W kakao znajdziemy też teofilinę, czyli 1,3-dimetyloksantynę. Organiczny związek z grupy alkaloidów purynowych. Występuje ona też w liściach herbaty i yerba mate. Z ciekawostek teofilina znajduje zastosowanie w leczeniu np. astmy oskrzelowej. Kakao zawiera też fenyloetyloaminę. Jest ona zwana hormonem miłości. Działa przeciwdepresyjnie, wywołuje szczęście. Dlatego kiedyś czekolada była uznawana za afrodyzjak. Fenyloetyloamina bierze udział w stymulacji mózgu do syntezy neuroprzekaźników dopaminy, serotoniny. To właśnie fenyloetyloamina powoduje, że patrzymy na kogoś przez tak zwane różowe okulary, mamy motylki w brzuchu. Ale uwaga, to nie koniec. W kakao znajdziemy też śladowe ilości kokainy i morfiny. To bardzo niewielkie ilości i wpływają one na nas pozytywnie. Spokojnie, nie stanowi to dla nas żadnego zagrożenia. Dzięki tym substancjom nasze samopoczucie się poprawia. Zwiększa się uczucie zrelaksowania. Kakao to też oczywiście węglowodany, białka, witaminy B1, B2, B3, B6, B9, D, E, K. W kakao znajdziemy też wspomniane wcześniej magnez, ale też cynk, fosfor, potas, sód, wapń, żelazo. Także pijmy kakao. Jest to naturalny antydepresant. Podsumowując, kakao nas uspokoi, dostarczy nam energii, zatem pijmy na zdrowie. Jeśli jeszcze nie zdążyłaś, nie zdążyłeś odsłuchać podcastu o kawie i herbacie, serdecznie Cię zapraszam. Dziękuję i do usłyszenia.